Prawdziwa historia, która burzy utrwalone przekonania o ostatnim akcie II wojny światowej, nie jest opowieścią o bohaterach, lecz o zemście, która odsłania, jak łatwo ofiary stają się oprawcami, gdy ludzkie wartości ulegają dezintegracji. W sercu każdego z nas, w obliczu niewyobrażalnego cierpienia, czai się fundamentalne pytanie: kiedy sprawiedliwość przeradza się w odwet, a ten ostatni w kolejne przestępstwo? Jak ocenić tych, którzy doświadczyli nieludzkich okrucieństw, by następnie sami dopuścić się straszliwych czynów? Ta opowieść, głęboko osadzona w wydarzeniach z wiosny 1945 roku, zmusi nas do spojrzenia na cienką granicę między katem a ofiarą. Wyobraźmy sobie żołnierza Armii Czerwonej, który przez 4, a czasem nawet 3 lata nieprzerwanie walczył na najkrwawszym froncie historii, wschodnim. Między rokiem 1941 a 1945 wschodnie ziemie spłynęły krwią, widziały zagładę całych miast, płonące wsie z zamkniętymi w nich mieszkańcami. Niemiecka polityka systematycznego głodzenia, traktująca ludność słowiańską jako podludzi, była niczym wyrok śmierci dla milionów. Ci żołnierze nie tylko toczyli wojnę, oni przeżyli próbę unicestwienia całego narodu. Widzieli masowe groby cywilów, rozstrzelanych i zakopanych żywcem, dzieci wiszące na drzewach jako makabryczne ostrzeżenia, kobiety bestialsko gwałcone i okaleczane. To nie były abstrakcyjne zbrodnie wojenne z raportów, lecz osobiste straty, koszmary wyryte w świadomości milionów młodych mężczyzn, którzy teraz, uzbrojeni i wściekli, stali w sercu terytorium wroga. Ich stan psychiczny był niczym tykająca bomba, nie do zrozumienia bez świadomości przeżytych gehen. W maju 1945 roku z pamięcią o 27 milionach zabitych i furią narodu sponiewieranego wkroczyli do Berlina. Nazywali to wyzwoleniem. Marszałek Żukow w kwietniu 1945 roku wydawał surowe rozkazy dotyczące ludności cywilnej. Żołnierze mieli zachować dyscyplinę, szanować własność prywatną i traktować Niemców humanitarnie. Te dyrektywy odczytywano głośno oddziałom. Jednak obok oficjalnych komunikatów, w koszarach i przy ogniskach szeptało się o innej rzeczywistości, której żadne rozkazy nie mogły uciszyć. Porucznik Władimir Gelfand, którego pamiętnik odkryto po dziesięcioleciach, pisał: Mówią nam, byśmy okazywali litość, ale gdy zamykam oczy, widzę ciało mojej siostry w ruinach Stalingradu. Kiedy śpię, słyszę ostatni krzyk mojej matki, zanim Niemcy spalili naszą wioskę. Jaką litość im okazano? Za eleganckimi fasadami podmiejskich willi, często o architekturze przypominającej dworki szlacheckie, Żołnierze ci odkrywali żony oficerów SS, żyjące w domach zagrabionych zamordowanym rodzinom, noszące biżuterię zerwaną z trupów. Te kobiety zajmowały w nazistowskich Niemczech pozycję paradoksalną. Były jednocześnie uprzywilejowane i zmarginalizowane, potężne i bezsilne. Mieszkały w luksusach, meblach w stylu Biedermeier, porcelanie z Wałbrzycha, futrach z lisa, ciesząc się materialnym komfortem niedostępnym dla większości Niemców. Twierdziły, że nic nie wiedziały o pochodzeniu tego bogactwa, że były jedynie lojalnymi żonami, posłusznymi mężom bez zadawania pytań. Żołnierze radzieccy nie mogli zaakceptować tych wyjaśnień. Kiedy wchodzili do willi SS-mana Sturmbannführera pod Berlinem, ich oczom ukazywały się szafy wypełnione dziesiątkami płaszczy, pokoje zastawione elegancką porcelaną, piwnice pełne skrzynek wina i szampana. Tymczasem listy z frontu opisywały ich własne rodziny umierające z głodu w oblężonych miastach. Kontrast był obrzydliwy, a niesprawiedliwość tak przytłaczająca, że domagała się reakcji. Spotkania często zaczynały się od przesłuchania. Gdzie jest twój mąż? Jaki miał stopień? Co robił podczas wojny? Żony oficerów SS odpowiadały zazwyczaj wyuczonymi frazesami. Tylko wykonywał rozkazy. Nigdy nie mówił mi o swojej pracy. Byłam tylko gospodynią domową wychowującą dzieci. Te odpowiedzi, niezależnie od tego, czy były prawdziwe, czy wyrachowane, jedynie wzmacniały gniew mężczyzn, którzy patrzyli, jak ich własne matki i siostry mordowano bez litości i sądu. Odwet, który wzięli żołnierze radzieccy, przybierał różne formy, z których najbardziej przerażające miały podłoże seksualne. Dane historyczne wskazują, że od 1 do 2 milionów niemieckich kobiet zostało zgwałconych przez radzieckich żołnierzy podczas okupacji, choć dokładne liczby pozostają niemożliwe do zweryfikowania. Żony oficerów SS były szczególnie często celem. Dla żołnierzy, którzy widzieli, jak niemieccy wojskowi systematycznie gwałcili i mordowali radzieckie kobiety zgodnie z polityką Rzeszy, był to rodzaj oka za oko, doprowadzonego do najciemniejszych konsekwencji. Natalia Gesse, radziecka korespondentka wojenna, której relacje przez dziesięciolecia były utajnione, opisała spotkanie radzieckiego oficera z żoną SS-mana. Twój mąż pomógł zamordować 20 tysięcy ludzi na Majdanku, osobiście nadzorował rozstrzeliwanie dzieci. Mieszkałaś w tym domu, nosiłaś te ubrania, jadłaś to jedzenie, wszystko kupione za krwawe pieniądze. Powiedz mi, dlaczego zasługujesz na litość, skoro mojemu narodowi nie okazano żadnej? Kobieta nie miała odpowiedzi. Niewiele ich miało. Inne akty zemsty były natury psychologicznej. Żołnierze zmuszały żony SS-manów do oglądania, jak ich domy były systematycznie demontowane, meble niszczono, fotografie palono, rodzinne pamiątki rozbijano. Nie były to przypadkowe akty wandalizmu, lecz wyrachowane poniżenie, mające przekazać prostą wiadomość. Stracicie wszystko, tak jak my straciliśmy wszystko. Symetria była celowa, okrucieństwo zamierzone.
Odwet ekonomiczny polegał na ogołacaniu domów z kosztowności i wysyłaniu paczek do zdewastowanej ojczyzny, gdzie całe miasta legły w gruzach. Jeśli niemieckie rodziny wzbogaciły się na skradzionym żydowskim mieniu, to, jak rozumowali radzieccy żołnierze, zabieranie tej własności było po prostu odzyskiwaniem skradzionych dóbr. Wszyscy jednak rozumieli, że to tylko racjonalizacja. Chodziło o karę, o sprawienie, by te kobiety poczuły bezsilność i stratę. Nie wszyscy żołnierze radzieccy brali udział w aktach zemsty. Ten kluczowy fakt często ginie w uproszczonych narracjach. Wielu oficerów aktywnie starało się powstrzymywać naruszenia dyscypliny i chronić niemieckich cywilów, w tym żony SS-manów. Marszałek Rokossowski wydawał rozkazy grożące natychmiastową egzekucją żołnierzom dopuszczającym się nieautoryzowanej przemocy. Oficerowie polityczni przypominali oddziałom, że są wyzwolicielami, a nie barbarzyńcami i że ich postępowanie zdefiniuje moralną pozycję Związku Radzieckiego w powojennym świecie. Prywatny Lew Kopelew, późniejszy wybitny dysydent, dokumentował swoje próby powstrzymania kolegów od okrucieństw. Został aresztowany i skazany na 10 lat łagru za obronę niemieckich cywilów. Jego zbrodnia, zdaniem władz radzieckich, polegała na okazywaniu burżuazyjnego humanitaryzmu i litości dla wroga. Jego kara ujawnia niemożliwą pozycję tych, którzy próbowali zachować zasady moralne wśród chaosu i gniewu. Niektórzy żołnierze radzieccy dokonywali ostrych rozróżnień. Celowo obierali za cel rodziny SS, jednocześnie chroniąc innych niemieckich cywilów. Ta selektywność sugeruje raczej kalkulację moralną niż przypadkową przemoc. Ci żołnierze postrzegali siebie jako wykonawców surowej sprawiedliwości wobec tych, którzy byli najbardziej bezpośrednio odpowiedzialni za zbrodnie nazistowskie, oszczędzając jednocześnie zwykłych Niemców, którzy ponosili mniejszą odpowiedzialność. Czy to rozróżnienie wytrzymuje etyczną kontrolę, jest kwestią sporną, ale pokazuje, że nawet w obliczu powszechnych okrucieństw niektórzy utrzymywali kategorię winy i niewinności. Inni po prostu odmawiali udziału. Widzieli już wystarczająco dużo śmierci i cierpienia. Chcieli tylko wrócić do domu, by zacząć odbudowywać swoje zniszczone życie. Dla tych mężczyzn zemsta nie oferowała satysfakcji, a jedynie perspektywę stania się tym, z czym walczyli. Ich powstrzągliwość, często okazywana pod presją rówieśników i traumy, stanowi prawdziwą odwagę moralną, zasługującą na uznanie. Dominujący wzorzec był jednak jasny. Na obszarach, gdzie żołnierze radzieccy bezpośrednio byli świadkami nazistowskich okrucieństw, w jednostkach, które wyzwoliły obozy koncentracyjne lub walczyły przez zrównane z ziemią wioski, zemsta na rodzinach SS była powszechna i brutalna. Dowódcy, którzy próbowali ją powstrzymać, często okazywali się bezsilni wobec żołnierzy, którzy osiągnęli psychiczny punkt krytyczny, gdzie oficjalne zasady nic nie znaczyły w porównaniu z żądą odwetu. Dokumenty z radzieckich archiwów wojskowych, odtajnione po dziesięcioleciach, ujawniają skalę problemu.
Raporty oficerów politycznych opisują całe jednostki stające się niezdyscyplinowane, oficerów tracących kontrolę i rozpad porządku wojskowego na okupowanych terytoriach. Armia Czerwona, tak skuteczna w militarnym pokonaniu Wehrmachtu, borykała się z kontrolowaniem samej siebie, gdy walki ustały. Zwycięstwo nie przywróciło porządku, wyzwoliło siły, które ledwo udało się powstrzymać podczas lat wojny totalnej. Gdy siły radzieckie umacniały kontrolę nad wschodnimi Niemcami, pojawił się aparat biurokratyczny do zarządzania okupacją. Radzieckie sądy administracji wojskowej zostały ustanowione w celu ścigania przestępstw popełnionych przez siły okupacji. Tysiące radzieckich żołnierzy zostało osądzonych i skazanych za naruszenia popełnione przeciwko niemieckim cywilom, w tym morderstwa, kradzieże i napaści. Niektórzy zostali straceni. Wielu wysłano do łagrów. Rząd radziecki, zaniepokojony międzynarodową reputacją i autorytetem moralnym, próbował narzucić retrospektywną dyscyplinę na to, co było powszechnym chaosem. Jednak te prześladowania były selektywne i często motywowane politycznie. Żołnierze mogli być surowo karani za kradzież mienia lub popełnianie przemocy bez zezwolenia, podczas gdy podobne akty popełnione w gorączce początkowej okupacji były ignorowane. Przesłanie było jasne. Państwo radzieckie rościło sobie monopol na przemoc i karę. Nieautoryzowana zemsta była zła nie dlatego, że celowała żony SS, ale dlatego, że sprzeciwiała się dyscyplinie wojskowej i kontroli państwowej. W tym czasie żony oficerów SS musiały odnaleźć się w świecie wywróconym do góry nogami. Te, których mężowie zginęli lub zostali schwytani, były szczególnie narażone. Bez męskiej ochrony w zmilitaryzowanej strefie okupacyjnej stały się celami zarówno dla radzieckich żołnierzy szukających zemsty, jak i niemieckich sąsiadów, którzy rozliczali stare rachunki. Niektóre kobiety zmieniały tożsamość, niszcząc dowody przynależności ich mężów do SS. Inne uciekały na zachód, w stronę stref amerykańskich lub brytyjskich, gdzie okupacja była generalnie mniej brutalna. Te, które pozostały, opracowały strategie przetrwania, które ujawniają moralną złożoność ich pozycji. Jakkolwiek żony oficerów SS wiedziały lub nie wiedziały, cokolwiek zyskały lub umożliwiły, zemsta, którą na nich wymierzono, była sama w sobie przestępcza. Kiedy zbiorowa narusza podstawowe zasady sprawiedliwości, indywidualna wina nie może być określana przez skojarzenie. Jednak radzieccy żołnierze, sami będący ofiarami najbardziej ekstremalnego ludobójstwa w historii, zastosowali logikę odpowiedzialności zbiorowej, która odzwierciedlała samą nazistowską ideologię.
Cykl okrucieństwa zatoczył krąg. Ci, którzy przeżyli masowe morderstwa, stali się zdolni do ich popełniania. Uciśnieni stali się ciemiąższami. W tej transformacji widzimy, jak szybko istoty ludzkie porzucają zasady moralne, gdy przetrwanie i zemsta stają się nierozróżnialne. Zastanów się nad tą lekcją historii, jak łatwo człowiek, niczym cięty przez zarazę, może stać się nosicielem zła, które zwalczał. Czy zdobędziemy się na to, by spojrzeć w te ciemne zakamarki, aby zapobiec powtórce najstraszniejszych wzorców historii? Jeśli chcesz zgłębiać te prawdy, dołącz do grona subskrybentów. Pamiętaj, że każda subskrypcja, a także wsparcie poprzez funkcję super podziękowanie pomaga nam oświetlać mniej znane, ale kluczowe aspekty przeszłości. Zastanówmy się nad palącym dylematem, czy w wojennym piekle zemsta splata się ze sprawiedliwością. Czy nauka etyki wyrasta z okrucieństwa, a kara za zbrodnię przybiera formę odwetu? Te pytania są niczym cierń w sercu, nie dając prostych rozwiązań. Przywołajmy ponury obraz pierwszych dni po upadku III Rzeszy, gdy szaleństwo wojny ustąpiło chaotycznej fali odwetu na ziemiach wschodnich. Wojska radzieckie po 4 latach cierpienia wkroczyły do serca wroga, niosąc wyzwolenie i gorzki smak odwetu. W maju 1945 roku, gdy Berlin leżał w gruzach, cywilizacyjne fasady runęły. Dla wielu niemieckich kobiet, zwłaszcza tych związanych z SS, nastało nagłe odwrócenie ról. Te, które czerpały korzyści z systemu cierpienia, nagle stanęły w obliczu konsekwencji. Niektóre, w desperackiej próbie ratowania życia, dzieliły się z radzieckim wywiadem informacjami o nazistowskich siatkach i majątkach, licząc na ochronę. Inne nawiązywały relacje z radzieckimi oficerami, oferując intymność za bezpieczeństwo. Te transakcyjne układy, gdzie przymus mieszał się ze zgodą, rozmywały granice moralności, czyniąc ocenę niezwykle trudną. Zasady legły w gruzach, a przetrwanie stało się jedyną walutą. Dekady później wspomnienia niemieckich kobiet niczym duchy powracają, ukazując głęboki psychologiczny ślad. Opisywały upadek porządku społecznego, gdzie wcześniejsze reguły przestały istnieć. Jak opowiadała anonimowo jedna z żon SS-manów w latach 80., nauczyliśmy się, co uczyniliśmy innym. Nie poprzez pouczenia czy edukację, lecz przez własne doświadczenie. Poczuliśmy to, co czuły nasze ofiary i nie było litości, bo sami jej nie okazaliśmy. To zdanie, ostre jak brzytwa, oddaje istotę radzieckiego odwetu. Nie była to ślepa przemoc czy okrucieństwo, lecz celowe odzwierciedlenie zadawanego wcześniej bólu. Metodą była zemsta, lecz logiką bolesna lekcja. Poznasz przez własne cierpienie to, co umożliwiałeś swoją ciszą. Lecz czy takie lekcje, pisane krwią i łzami, mogą zostać moralnie usprawiedliwione? Czy akt okrucieństwa może być źródłem etyki? Czy zemsta zdoła służyć sprawiedliwości?
Te pytania, niczym kamieniem młyńskie, ciążą nad sumieniem historii, nie oferując pocieszających odpowiedzi. W obliczu moralnego chaosu administracja radziecka pod koniec 1946 roku podjęła próbę wprowadzenia porządku, wdrażając politykę ścigania niemieckich zbrodniarzy wojennych, w tym oficerów SS i ich żon, które aktywnie uczestniczyły w zbrodniach. Specjalne trybunały badały przypadki kobiet służących jako strażniczki obozów, personel administracyjny w programach zagłady, a także te, które donosiły na żydowskich sąsiadów. Procesy te miały na celu rozróżnienia między zbiorową winą a indywidualną odpowiedzialnością karną, będąc próbą oddzielenia ziarna od plew. Jednakże, zanim prawna machina ruszyła, fala odwetu, niczym wzburzona rzeka, przetoczyła się już przez kraj. Bezpośrednio po wyzwoleniu nastąpiła lawina przemocy odwetowej, której żaden późniejszy proces sądowy nie mógł autoryzować ani potępić adekwatnie. Radzieccy żołnierze, działając w imię własnego, surowego prawa, wymierzyli sprawiedliwość bez rozpraw, dowodów czy obrońców. Późniejsze procesy w oczach wielu wydawały się jedynie biurokratyczną formalnością, narzuconą po tym, jak emocjonalne rachunki zostały wyrównane. To pokazuje, jak potężna była potrzeba natychmiastowej kary, często wyprzedzająca wszelkie próby legalizacji. Historycy, którzy starają się rozwikłać kłębowisko nici przeszłości, stają przed trudnymi wyzwaniami metodologicznymi. Radzieckie archiwa wojskowe, niczym starannie wyreżyserowana opowieść, minimalizują lub negują okrucieństwa popełnione przez ich siły, podkreślając dyscyplinę i humanitarne traktowanie. Niemieckie źródła często przesadzają z opisem radzieckiej przemocy, jednocześnie umniejszając własne zbrodnie, które były jej przyczyną. Oddzielenie propagandy od rzeczywistości wymaga benedyktyńskiej pracy, dogłębnej analizy wielu źródeł, porównywania współczesnych relacji z późniejszymi świadectwami oraz uznania, że pełna prawda historyczna może pozostać nieuchwytna. Z wiarygodnych źródeł, niczym z mozaiki składanej z tysięcy drobnych kawałków, wyłania się obraz powszechnego, choć nie uniwersalnego odwetu. Był on systematyczny, lecz nieoficjalnie usankcjonowany, wymierzony przede wszystkim w rodziny SS, ale dotykający również inne niemieckie kobiety. Przemoc była realna, szeroka i głęboko traumatyczna dla ofiar. Jednocześnie w kontekście ekstremalnych prowokacji była zrozumiała jako ludzka reakcja, nawet jeśli nie mogła być usprawiedliwiona prawnie czy moralnie. To jak burza zrodzona z wcześniejszych, niszczycielskich wiatrów. Długoterminowy psychologiczny wpływ udziału w odwecie na radzieckich żołnierzy pozostaje w dużej mierze nieprzebadany, niczym ciemne zakamarki zapomnianej szafy. Wielu z nich wróciło do domu, niosąc brzemię winy, o której nie mogli rozmawiać w społeczeństwie wymagającym celebrowania zwycięstwa.
Inni racjonalizowali działania jako konieczną sprawiedliwość, tłumiąc moralne wątpliwości. Niektórzy popadli w alkoholizm i depresję, nawiedzani przez to, czego byli świadkami i co sami uczynili. Ich wewnętrzna walka to cichy pomnik tragedii, której oficjalna narracja nie chciała pamiętać. Niemieckie kobiety, które przeżyły radziecki odwet, przez dziesięciolecia mierzyły się z ciężarem milczenia. Publiczne mówienie o doświadczeniach było trudne w powojennych Niemczech, gdzie ofiary radzieckiej przemocy spotykały się z mniejszym współczuciem niż ofiary polityki nazistowskiej. Wiele z nich nosiło traumę w samotności, przekazując ją dzieciom i wnukom, którzy poznawali rodzinne sekrety dopiero w późnym wieku. Międzypokoleniowy wpływ wojennej przemocy seksualnej jest w pełni badany przez psychologów i historyków dopiero teraz, niczym długo ukryta bomba, która właśnie zaczyna wybuchać. Po 1946 roku okupacja radziecka ewoluowała z podboju militarnego w administracyjną kontrolę. Początkowy chaos ustąpił miejsca biurokratycznym strukturom, które rządziły wschodnimi Niemcami przez 4 dziesięciolecia. Żony oficerów SS, które przeżyły następstwa wojny, stanęły przed nowymi wyzwaniami: procesami denazyfikacyjnymi, konfiskatami mienia i społecznym ostracyzmem. Niektóre znalazły sposoby na odbudowanie życia, całkowicie zmieniając tożsamość. Przeprowadzały się do innych miast, zmieniały nazwiska, niszczyły dowody przeszłości. Inne emigrowały na zachód, szukając schronienia w strefach aliantów, gdzie pytania o nazistowskie afiliacje zadawano mniej agresywnie. Jeszcze inne pozostały na miejscu, starzejąc się w Niemieckiej Republice Demokratycznej niczym duchy minionego świata. Pytanie o to, co wiedziały i kiedy to wiedziały, nadal nawiedzało powojenną sprawiedliwość, niczym echo z głębin studni. Podczas procesów o zbrodnie wojenne prokuratorzy z mozołem usiłowali ustalić zakres wiedzy, jaką żony SS posiadały na temat działalności mężów. Niektóre kobiety autentycznie wydawały się nieświadome szczegółów, izolowane przez wojenną hermetyzację i powściągliwość mężów. Inne wyraźnie znały istotne detale, lecz z powodzeniem udawały ignorancję jako strategia przetrwania. Jeden z protokołów sądowych z 1947 roku doskonale oddaje tę dwuznaczność. Żona SS-mana zeznała: wiedziałam, że pracował w obozach, wiedziałam, że tam umierali ludzie, ale nie znałam pełnego zakresu tego, co się działo. Kiedy zapytano ją, jaką to czyniło różnicę moralną, nie miała odpowiedzi. Sędziowie z równym trudem ustalali, jaki poziom wiedzy stanowił o winie. Ostatecznie została skazana nie za to, co wiedziała, lecz za konkretne akty okrucieństwa wobec żydowskich sąsiadów, które można było udowodnić zeznaniami świadków. Te procesy ujawniły trudność w przypisywaniu winy w społeczeństwach totalitarnych, gdzie ignorancja była autentyczna i celowo kultywowana, A zwykli ludzie czerpali korzyści ze zbrodni, nie popełniając ich bezpośrednio. Żony oficerów SS zajmowały tę szarą strefę, nie będąc ani niewinnymi, ani jednoznacznie winnymi według standardów prawnych, które wymagały dowodu konkretnych aktów przestępczych. Radziecki odwet narzucił inną miarę. Pociągnął te kobiety do odpowiedzialności nie poprzez procedury prawne, lecz poprzez zbiorową karę, która zakładała winę przez skojarzenie. Ta surowa sprawiedliwość zaspokajała ludzkie pragnienie retrybucji, lecz naruszała zasady oddzielające prawo od zemsty. Napięcie między tymi podejściami definiuje moralny paradoks tej historii, niczym węzeł gordyjski, którego nie da się łatwo przeciąć. Historia radzieckiego odwetu wobec żon SS-manów burzy uproszczone narracje o II wojnie światowej, niczym powódź. Żołnierze Armii Czerwonej, którzy wkroczyli na ziemię wroga, by wymierzyć karę narodowi odpowiedzialnemu za niemal doszczętne zniszczenie ich ojczyzny, mieli w sobie niezmierzone pokłady gniewu. Ich działania wymierzone przeciwko żonom SS-manów odsłaniają, że sprawiedliwość wymagająca od nas opanowania i zasad to nie to samo co pęd do odwetu, który zaspokaja jedynie natychmiastową żądzę zadowolenia. W tym tragicznym pomieszaniu pojęć nawet ci, którzy mieli pełne moralne prawo do wściekłości, sami stali się sprawcami. Zło rzadko obwieszcza się głośno. Chowa się pod znajomymi twarzami, zamieszkuje z pozoru zwyczajne domy i często przybiera postać osób, które w ekstremalnych warunkach podejmują straszliwe decyzje. Żony oficerów SS nie były potworami z bajek, podobnie jak żołnierze radzieckie, którzy je brutalizowali. Jednak to, co uczynili sobie nawzajem i co działo się w ich imieniu, stanowi przerażające świadectwo kruchości cywilizacji. Uczy nas, że zasady moralne należy pielęgnować szczególnie wtedy, gdy silne emocje domagają się ich porzucenia. Pokazuje, że spirala okrucieństwa będzie się toczyć bez końca, dopóki ktoś nie zdecyduje się jej przerwać. To zerwanie błędnego koła jest zawsze niewiarygodnie trudne. Było to wyzwanie dla radzieckich żołnierzy, którzy mieli wszelkie powody do szału, by zamiast tego okazać miłosierdzie. Było to trudne dla żon SS-manów, aby przyznać się do współudziału, zamiast ukrywać się za niewiedzą. Pozostaje to trudne także dziś, kiedy konfrontujemy się z historycznymi zbrodniami i musimy jednocześnie odczuwać empatię oraz wydawać sąd, odmawiając sobie upraszczania tego, co złożone, czy szukanie pocieszenia w fałszywej klarowności moralnej. Opowieść o radzieckiej zemście na żonach SS-manów w roku 1945 nie dostarcza nam bohaterów godnych podziwu ani gotowych recept. Zamiast tego jest jak lustro, w którym odbija się najgorsza strona ludzkości i ostrzeżenie, jak szybko możemy stać się tym, z czym walczymy. Jeśli to budzi w tobie niepokój, to bardzo dobrze. Komfort jest wrogiem prawdziwego zrozumienia, gdy tematem jest okrucieństwo. Jednak w tych wszystkich narracjach o okupacji i odwecie cierpienie pewnej grupy pozostało niewidzialne.
Ich historia, ukryta przez dziesiątki lat, ukazuje jeszcze mroczniejszy wymiar końca II wojny światowej. Ale to już opowieść na inny dzień.